Jak szybkie jest światło? Wszyscy zdajemy sobie sprawę, wszyscy wiemy, że prędkość światła jest czymś nieprzekraczalnym. I chociaż cały czas usiłujemy jakoś tą nieprzekraczalność ominąć, czy też udowodnić, że jednak da się poruszać szybciej niż to światło w próżni, na razie nam się nie udało. Ale jaka jest w ogóle ta prędkość światła? O tym, dlaczego prędkość światła jest nieprzekraczalna i czy jest nieprzekraczalna, może porozmawiamy kiedy indziej. Dzisiaj zajmijmy się tym głównym tematem, czyli jak szybko porusza się światło, a dokładnie jaka jest prędkość rozchodzenia się fali elektromagnetycznej w próżni. Wynosi ona dokładnie 299 792 458 metrów na sekundę. Czyli w czasie każdej sekundy światło w próżni pokonuje prawie 300 tysięcy kilometrów. No to robi wrażenie. 300 tysięcy kilometrów to dużo, a ta odległość pokonana w czasie sekundy, no to już wrażenie jest jeszcze większe. I co ciekawe, jest to stała fizyczna, którą oznacza się symbolem małe c. I to oczywiście w próżni ta prędkość fali elektromagnetycznej jest największa. W innych ośrodkach oczywiście ta prędkość z powodu tych ograniczeń, jakie stawia ten ośrodek tej fali elektromagnetycznej, ta prędkość jest niższa. Ale ile to w kilometrach na godzinę? Przyjmujemy, najczęściej liczymy te prędkości właśnie w kilometrach na godzinę. A prędkość światła w kilometrach na godzinę to 1 079 256 848 kilometrów na godzinę. Ponad miliard na godzinę. Samolot, który leci z prędkością ponad 2000 kilometrów, to dla nas coś bardzo szybkiego. Nasze najszybsze obiekty, które pokonują kilkadziesiąt tysięcy kilometrów na godzinę, to dla nas coś bardzo szybkiego, super szybkiego. A słońce. <laughs> A prędkość światła to ponad miliard. Niewiarygodna rzecz. Pamiętajmy, że ta prędkość światła jest używana do określania odległości we wszechświecie. I ta gigantyczna szybkość oznacza, że światło od Księżyca do Ziemi, czy to od Ziemi do Księżyca, potrzebuje 1,3 sekundy, żeby pokonać tą odległość. Troszkę ponad sekunda, czyli i to światło już jest koło Księżyca. Nie 3 dni, jak nam musimy lecieć 3 dni na Księżyc, tylko światło ze Słońca potrzebuje około 8 minut, żeby dotrzeć do Ziemi. Niestety nawet prędkość światła w skali wszechświata jest czymś niewielkim. Najbliższa gwiazda 4 lata świetlne. Czyli te prawie 300 tysięcy kilometrów na sekundę Jeśli osiągnęlibyśmy taką prędkość, to musielibyśmy lecieć 4 lata do najbliższej gwiazdy. Coś nierealnego. A jeśli zaczniemy mówić o milionach, a nawet miliardach lat świetlnych, które ma nasz wszechświat, no to już ta skala jest niewiarygodna. Jeśli chodzi o to przekraczanie prędkości światła, jak na dzisiejszą wiedzę nie jesteśmy w stanie jej przekroczyć. Nic na to nie wskazuje, że ta prędkość światła jest możliwa do przekroczenia. No ale kiedyś nie byliśmy w stanie przekroczyć nawet 200 km na godzinę, kiedy skoczyliśmy z jakiegoś wysokiego klifu. Może to się kiedyś uda, może fizyka znajdzie na to sposób, może da się to ominąć, da się uzyskać wyższą prędkość, chociaż wątpię, albo w sposób troszkę inny. W jakiś sposób tą prędkość światła ominąć. Tutaj oczywiście, no jak zawsze, należy polecić materiał Astrofazy, a dokładnie Pop Science, taką serię, no naprawdę polecam. Nie wystraszcie się, że odcinki czy też części trwają po 1,5-2 godziny. Warto. I właśnie tam jedna z tych części dotyczy właśnie podróżowania z prędkością większą niż prędkość światła. Nie wystraszcie się też tego, że tam wiele literatury, filmów fantastyczno-naukowych, ponieważ pamiętajmy, że ten dział literatury i filmów fantastyczno-naukowych może da nam jakiś pomysł na przyszłość. Więc na dzisiaj dziękuję. Zapraszam oczywiście na ten materiał, o którym mówię. Astrofaza, Pop Science, czy podróże z większą prędkością niż, z prędkością większą niż prędkość światła. Na pewno YouTube Wam wyrzuci to, co trzeba w wyszukiwarce. I oczywiście zapraszam na swój kanał, na swoje materiały, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.